Witam na konferencji prasowej po 21. kolejce Betclic trzeciej ligi. Polonia Lidzbark Warmiński wygrała 4-1 z GKS Wikielec. O komentarz tego spotkania poprosimy trenera gości Damiana Jarzębowskiego.
Dzień dobry. Na starcie chciałbym pogratulować gospodarzom szczerze tego zwycięstwa. Wiem, że to było ważne, by te punkty złapać i sytuacja w tabeli w jakiś sposób uległa poprawie też tej mentalnej. A co do samego meczu, to ja postrzegam bardzo często piłkę nożną na zasadzie mecz piłki nożnej, na zasadzie ambicjonalnej, na zasadzie można to porównać do bitwy, czy nawet takiej wojny, zarówno na boisku, jak i mentalnie. I tutaj my przede wszystkim wyszliśmy na tą pierwszą połowę tak, jakbyśmy w ogóle nie chcieli w niej brać udziału, jakbyśmy no, na pewno mam bardzo wiele zastrzeżeń do zawodników indywidualnie. Albo ta praca została źle odrobiona i to nastawienie poszło w złą stronę, było zbyt luźne, albo przerost formy nad treścią, czyli zbyt ambicjonalnie do tematu podeszliśmy, to tak naprawdę wyjaśnimy sobie w tygodniu treningowym, ale na pewno nie było widać tej takiej typowej chęci, która często w takich meczach derbowych szczególnie będzie górą i można się uczulać, można sobie dużo rzeczy mówić, natomiast w pierwszej połowie nie realizowaliśmy wielu założeń taktycznych. Przeciwnik za łatwo zbierał nam drugie piłki, za łatwo wyprowadzał kontrataki z naszych autów, za łatwo rzucał nam piłki za plecy, chociażby ze swoich autów. Za łatwo gdzieś tam dostało się w nasze pole karne, czego skutkiem były chociażby te dwie bramki. My nie oddaliśmy celnego strzału w pierwszej połowie, a nie wiem w ogóle, czy w ogóle strzał na bramkę oprócz dwóch, trzech rożnych, więc ciężko mówić o rywalizacji, o chęci zwycięstwa, o takiej determinacji, jeżeli takie aspekty nie są na boisku widoczne i naprawdę trzeba się uderzyć w pierś. I ja oczywiście biorę odpowiedzialność za porażkę na swoje barki, natomiast każdy zawodnik indywidualnie musi sobie odpowiedzieć w głowie, czy co było złego, co było nie tak, że tak to wyglądało, a nie inaczej, bo mam bardzo mało czasu, żeby przygotować się do kolejnego meczu derbowego ze Stomilem Olsztyn. No i tam punkty są już nam bardzo potrzebne i ubolewam nad tym, że chociażby ten mecz Nie wyglądał tak jak w drugiej połowie, bo w drugiej połowie było widać chęci, byliśmy bliżej przeciwników, walczyliśmy i wyglądało to dużo, dużo lepiej. Natomiast od stanu tak fatalnego pierwszej połowy nie jesteśmy w stanie wskoczyć na obroty maksymalne w drugiej połowie. Gdyby te obroty w pierwszej połowie były dużo wyższe albo po prostu wyższe, to druga połowa, pierwsza połowa pewnie zakończyłaby się remisem lub porażką 1-0 i w drugiej moglibyśmy to wszystko odwrócić, ale to mówię, to tutaj rzucanie też nie jest też konieczne. Tak wiele bramek nie pamiętam, kiedy dostaliśmy. Przerwaliśmy serię 7 meczy bez porażki. To boli, a jeszcze bardziej boli styl, w jakim to dzisiaj nastąpiło. Wygrał zespół, który tego dnia chciał wygrać bardziej i zostawił więcej zdrowia na boisku, aczkolwiek no tutaj może to zła przenośnia, bo nasz zawodnik wylądował w szpitalu, zabrała karetka i mam nadzieję, że tam nic poważnego się nie stało i że Bartek wróci do nas już na początku tygodnia i będzie wszystko zdrowotnie dobrze. Także jeszcze raz gratuluję, życzę powodzenia w kolejnych meczach i mam nadzieję, że zespoły zobaczą się w kolejnym sezonie w rozgrywkach trzeciej ligi. Pozdrawiam.
Dziękujemy trenerze, dla Bartka życzymy oczywiście zdrowia i szczęśliwego powrotu dla całej drużyny do domu.
Dziękuję bardzo.
Prasowej trenera Polonii Lidzbark Warmiński Piotra Jacka. Prosimy o parę słów.
Dobry wieczór. Cieszą punkty, bo to jest dla nas najważniejsze. Sporo bramek, z tego też oczywiście się cieszymy. Na pewno po tym poprzednim wyjazdowym spotkaniu mieliśmy niedosyt, bo tam zagraliśmy też dobre spotkanie, a jednak punktów nie udało się przywieźć, więc ten mecz był dla nas taki no pewnie ciężki gatunkowo, tak? Bo tak naprawdę zaczynaliśmy dzisiaj tą rundę rewanżową meczem u siebie, a że jest to taka twierdza, która nie daje przeciwnikom za dużo punktów, więc no dzisiaj po raz kolejny pokazaliśmy właśnie, że na tym swoim boisku potrafimy grać skutecznie. No i ten mecz był skuteczny w naszym wykonaniu. Pierwsza połowa taka zgodnie z założeniami, naprawdę no, zawodnicy wypełniali wszystkie założenia, które wcześniej sobie ustaliliśmy na bazie analizy przeciwnika. W drugiej wiadomo, przy prowadzeniu też jakieś tam sporadyczne sytuacje przeciwnika były, natomiast skutecznie myślę, że przez większość spotkania wyeliminowaliśmy ich mocne strony, zagraliśmy pewnie troszkę prościej, no i mamy okazałe zwycięstwo.
Dziękujemy. Czy są jakieś pytania?
Jedno tylko, panie trenerze, no zawsze muszę zapytać. To był wasz najlepszy mecz na wiosnę, to na pewno, ale to nie był przypadkiem wasz najlepszy mecz za pana trenera kadencji?
No pewnie wynik na to pokazuje, że tak, nie? To taki był mecz, który kontrolowaliśmy. Na pewno bardzo mocno pierwszą połowę kontrolowaliśmy, to absolutnie. Drugą podobnie, aczkolwiek wiadomo, jak przeciwnik już rzucił wszystkie siły na odrabianie strat, to też tam te dośrodkowania niektóre były groźne, ale to myślę, że to wszyscy wiedzieliśmy, że to było pod kontrolą i można powiedzieć, że to był nasz najlepszy mecz.
Ja nie mam już więcej.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Polonia Lidzbark
Dziękujemy, trenerze.
Dziękuję bardzo.
Warmiński, GKS Wikielec 4-1.
Dzięki.